Dwa smartfony, które są bardzo podobne, ale jedno pytanie. Który z nich jest lepszym wyborem? Motorola Edge 60 Neo czy może Xiaomi Redmi Note 15 Pro 5G? Z tym pytaniem Was nie zostawię, bo dzisiaj podejmujemy wspólnie decyzję, który z nich wybrać. Wykonanie podobne, choć są różnice, przede wszystkim w strukturze samego tyłu. Motorola Edge 60 Neo ma ekoskórę zastosowaną na pleckach, która jest bardzo praktyczna i jednocześnie przyjemna w dotyku. Nie porysuje się to, smartfon również nie ślizga się dzięki temu w dłoni, natomiast Xiaomi postawiło na sprawdzony syntetyk zwany plastikiem w wersji matowej. Jeżeli chodzi o wytrzymałość po pewnym czasie, no to tutaj zdecydowanie Motorola lepiej wypada. Natomiast jeżeli odwrócimy oba smartfony, to naszym oczom ukaże się temat szkła, który pokrywa płaski ekran w obu tych smartfonach. Motorola ma Gorilla Glass 7i, Redmi Note Gorilla Glass Victus 2. I tutaj zdecydowana jest przewaga po stronie Xiaomi, bo to jest szkło stosowane w wielu flagowcach, a 7i to jest zwykłe tam szkło charakterystyczne dla półki cenowej tego urządzenia. Wodoodporność również po stronie Xiaomi. Tutaj mamy wzmocniony certyfikat IP69K, natomiast Motorola obsługuje standardowy IP68. Jednak jeżeli nie poddajecie smartfona jakimś hardkorowym testom wodnym, nie pracujecie w bardzo wilgotnym środowisku, no to oba te telefony jak wrzucicie raz na jakiś czas do wody, to nic im się nie stanie. Dodatkowo Redmi Titan jest w Xiaomi, jest jakiś tam certyfikat militarny, więc bardziej jeżeli chodzi o upadki, to nie martwiłbym się o Xiaomi. Jeżeli jednak chodzi o codzienne wykonanie i takie obcowanie bardziej premium ze smartfonem, no to moim zdaniem Motorola jest lepszym wyborem. No i do tego jest sporo mniejsza. Motorola ma dużo mniejszy ekran od Xiaomi, jednak to co istotne, to technologia wykonania obu ekranów. Tutaj mamy POLEDa, tutaj jest AMOLED, ale to co ważniejsze, to to, że w Motorola mamy ekran LTPO, czyli taki energooszczędny, który potrafi schodzić z odświeżaniem ekranu do 1 Hz, czego Xiaomi nie potrafi. I to jest bardzo ważna informacja w kontekście baterii, o której oczywiście zaraz później sobie porozmawiamy. LTPO są charakterystyczne dla smartfonów z najwyższej półki cenowej, a tutaj mówimy o urządzeniu do 2000 zł, także to warto podkreślić. Oba ekrany są tak skonfigurowane, że są bardzo intensywne pod kątem saturacji barw, czyli te kolory są bardzo, bardzo mocne, ale spokojnie w obu tych przypadkach można to zmienić. Kwestia kolorów jest bardzo personalna, więc tutaj nie chcę podejmować za Was decyzji. Po prostu zobaczcie i ocencie na własne oczy, jakie są różnice między oboma tymi smartfonami. Ale jeżeli chodzi o funkcjonalności samego ekranu, jest coś, co wyróżnia Motorola na tle właśnie Redmi Note 15 Pro 5G i to nazywa się o dziwo ekran zawsze włączony, ponieważ Motorola ma pełnoprawny ekran zawsze włączony, który nie wygasza się po 10 sekundach od zablokowania smartfona, tak jak niestety jest to w Xiaomi. Moim zdaniem sumarycznie, bez dwóch zdań, Punkt leci do Motorola. Kłótni pomiędzy tymi smartfonami nie będzie pod kątem wydajności, bo mają dokładnie ten sam procesor, czyli MediaTek Dimensity 7400, ale same smartfony występują w różnych wariantach pamięciowych, które teraz widzicie na ekranie. I jest jedna dosyć istotna różnica w pamięci wbudowanej, ponieważ Motorola ma pamięć UMCP, dosyć tajemniczo to brzmi, bo to niezbyt częsty widok w smartfonach, natomiast Xiaomi ma typowe UFS 2.2. I teraz rozszyfrujmy sobie tę zagadkę. Jaka jest różnica między tymi pamięciami? No niewielka, ponieważ UMCP to tak naprawdę UFS 2.2 nieco inaczej ubrane w trochę innym technologicznym wykorzystaniu, natomiast sama prędkość UMCP jest bardzo zbliżona do UFS 2.2, więc pod kątem prędkości odczytu i zapisu plików będzie bardzo, bardzo podobnie. System, czyli Hello UI w Motorola kontra HyperOS w Xiaomi. I tutaj moje prywatne zdanie muszę powiedzieć na głos, czyli wolę nakładkę Motorola z tego względu, że jest pozbawiona. No dobra, nie pozbawiona, ale jest dużo mniej takich rzeczy, które nie powinny być w systemie, jakichś dodatkowych gier, powiadomień, które nam wyskakują. Tego jest mniej, aczkolwiek na przykład Motorola również korzysta z pogodynki, gdzie jest mnóstwo reklam, tak samo jak Xiaomi, więc no jednak mają coś wspólnego. Całościowo jednak Motorola nie próbuje naśladować jakiejkolwiek innej nakładki. No to nie jest żaden sekret, że każdy producent teraz chce mieć coś podobnego do Apple. Tutaj akurat tego jest naprawdę najmniej z całego rynku. Oba smartfony mają obiecane 4 duże aktualizacje i nie mają najnowszego Androida, co jest moim zdaniem bardzo wstydliwe. Więc startują z Androidem 15 i obiecaną aktualizacją do Androida 16 i to jak najszybciej. O HyperOS opowiedziałem więcej w dedykowanym materiale, o Motorola w sumie nie, więc gdybyście chcieli zobaczyć materiał na kanale o tym, jak dokładnie wygląda Hello UI, co tam się zmienia i czy warto aktualizować, dajcie znać, prawdopodobnie taki materiał przygotuję dla Was. Jednak to, co najważniejsze, czyli stabilność i szybkość pracy obu smartfonów. To, co mogę powiedzieć w Motorola, że jest słabe, to optymalizacja aplikacji aparatu, czyli jak wychodzicie z apki aparatu, no to ona lubi przyciąć się, przyciąć cały system, no i potrzebuje 3-4 sekundy, żeby ustabilizować działanie smartfona na dobrym poziomie. W Xiaomi tego nie ma, natomiast Xiaomi generalnie nie jest aż tak szybkie w codziennej pracy jak Motorola, więc te smartfony się tak dopełniają. Razem mogłyby mieć wszystko. Daję znak równości, aczkolwiek personalnie byłbym bliżej Motorola ze względu właśnie na estetykę systemu i tego, jak ta personalizacja w tym wygląda, aczkolwiek tutaj znowu muszę powiedzieć, że to jest kwestia sporna i każdy może mieć swoje odrębne na ten temat zdanie. I teraz przerwa na subskrybowanie kanału, jeżeli tego nie robicie, a chcecie być na bieżąco z innymi porównaniami, to zapraszam do tego czerwonego przycisku, mimo że czerwony on nie parzy, można spokojnie nacisnąć, więc jeżeli to zrobiliście, dziękuję, jeżeli nie, no to będzie fajnie, ale też bez presji. Kontynuujmy. Oba te smartfony mają głośniki stereo, co musi być oczywiste w tej półce cenowej, bo to już nie wypada nie dawać głośników stereo. Tutaj jednak warto zaznaczyć, że Xiaomi ma dodatkowy wylot dźwięku na górnej części smartfona, czego nie ma Motorola, natomiast głośnik do rozmów jest współdzielony z głośnikiem stereo, więc i tak stereo jest zachowane. I tu idziemy w kierunku głośności, bo Xiaomi jest dużo, dużo głośniejsze. I to nie tylko dlatego, że ma dodatkowy tryb wzmocnienia dźwięku do 400%, po prostu każdy z tych głośników gra głośniej. Jednak tutaj trzeba zaznaczyć, że przestrzenność tego dźwięku, głębokość basy, no nie jest najwyższych lotów. Pod tym względem jest trochę lepiej w Motorola, ale z drugiej strony ten telefon jest znacznie, znacznie cichszy niż Xiaomi, więc też mu łatwiej uzyskać dużo lepszy dźwięk siłą rzeczy. Więc tak naprawdę w tej kategorii kto co lubi daje remis, ale no nie oszukujmy się, żaden z nich no nie jest jakimś wielkim gigantem muzycznym. Bateria to bardzo ciekawy temat, bo na papierze Xiaomi miażdży, niszczy Motorola. Z tego względu, że tutaj mamy 6580 mAh, a tutaj zaledwie już teraz tak trzeba mówić 5200 mAh. Oczywiście wielkość obu tych smartfonów wymusza różnicę względem pojemności baterii, no bo siłą rzeczy Motorola jest mniejsza, więc tam też mniejszy akumulator wciśniemy. Ale jak już przejdziemy do kwestii praktycznego testu, to Motorola wyciągnie od 6 do 7 godzin włączonego ekranu, gdzie w tym czasie Xiaomi zaoferuje Wam około 5 godzin, więc siłą rzeczy wielkość baterii nie przekłada się na to, jak długo będziecie mogli obsługiwać dany sprzęt na jednym ładowaniu. I do tego wszystkiego kwestia ładowania. Tutaj jest 68W ładowanie, tutaj w Xiaomi jedynie 45W i gdy połączymy te dwa fakty ze sobą, czyli mniejszą baterię i mocniejsze ładowanie, no to nagle okazuje się, że Motorola jest dużo, dużo szybsza w uzupełnianiu energii i tym samym zagwarantuje dłuższą pracę i krótsze ponowne ładowanie, więc zdecydowanie punkt tutaj do Motorola wędruje bez zastanowienia. A jak z biometrią, czyli rozpoznawanie twarzy oraz skaner linii papilarnych? Oba są podekranowe, oba są optyczne, czyli ten gorszy typ skanerów podekranowych. I tutaj trzeba przyznać, że Xiaomi jest znacznie szybsze, bo w Motorola trzeba przyłożyć palec i przytrzymać go w danym miejscu. Chwilę poczekaj, może nie chwilę, no ale powiedzmy no do sekundy, żeby smartfon zareagował. Xiaomi dzieje się to natychmiast. Gdy porównywałem sobie rozpoznawanie twarzy i prędkość działania tej technologii, jest dosyć podobnie. Czasami Motorola jest odrobinę szybsza, ale no umówmy się, to są takie rzeczy, których nie zauważamy na co dzień, więc tutaj daję remis, ale z racji, że Xiaomi było szybsze pod kątem skanera linii papilarnych, no to tę kategorię wygrywa Redmi Note 15 Pro 5G. Podejście do fotografii w obu tych smartfonach jest zupełnie, zupełnie inne, bo na przykład Xiaomi postawiło tutaj na dużą matrycę 200-megapikselową aparatu głównego, Motorola postawiła na 50-megapikselowy sensor, więc przycięcie kadru do zoomu w przypadku Xiaomi, przynajmniej tak z definicji, będzie lepsze w Redmi Note 15 Pro 5G, ale z drugiej strony Motorola w to miejsce dała Teleobiektyw z prawdziwego zdarzenia z zoomem trzykrotnym optycznym. Xiaomi mówi tylko w swoim smartfonie o tym, że jest czterokrotny zoom jakości optycznej, więc to słowo jakości może być tutaj kluczowe, ale o tym zaraz jeszcze porozmawiamy. Szeroki kąt w Motorola z kolei ma 13 megapikseli, gdzie 8 megapikseli w Xiaomi brzmi dosyć biednie i to jest dosyć istotna różnica. Do tego nie zapominajmy przede wszystkim, że teleobiektyw również jest optycznie stabilizowany, nie tylko główna matryca, więc na papierze, jeżeli chodzi o sprzętową zawartość tego, co aparat oferuje, no moim zdaniem Motorola prowadzi, no ale z algorytmami Motorola wiadomo, jak bywało w przeszłości, więc tutaj znak zapytania, więc naprawdę sam jestem bardzo ciekaw, jak potoczy się ten test.
Motorola ma głębsze kolory, bardziej nasycone barwy, ale w takim pozytywnym znaczeniu. Xiaomi za to zazwyczaj wyższą ekspozycję i zdjęcia zatem są jaśniejsze. Ale po przybliżeniu głównego obiektywu widać, że struktura beczki jest dużo lepiej odwzorowana w Xiaomi i więcej jest detali tak po prostu. Motorola ma bardziej rozmyte struktury, tylko lekko zarysowane one są. Na zoomie przy takich różnorodnych kadrach jest podobnie. W Xiaomi robię zdjęcie na zoomie razy 4, bo takie reklamują, a w Motorola razy 3 ze względu na to, że jest to optyczne przybliżenie. Więc teoretycznie w tych ekwiwalentach zoom w obu smartfonach powinien być najlepszy. Zobaczcie ponownie na drewno. Xiaomi lepiej sobie radzi, ale ma wyraźnie więcej szumu. W przypadku obróbki algorytmami Xiaomi jest bardziej kapryśne, zupełnie inny kadr i to Motorola na zoomie wypada dużo lepiej. Kontury się rozjechały, Motorola zaś stabilnie. Zdjęcia ze znakami są bardziej równe między tymi urządzeniami, ale ponownie Xiaomi bardziej szumi od Edge'a 60 Neo. W nocy Motorola skręca w zielenie, Xiaomi w fiolety, więc nie ma złotego środka. Zdjęcia z głównego obiektywu w przypadku Note 15 Pro 5G są mniej przetworzone, co widać po przybliżeniu. Szeroki kąt jest podobnie jasny, ale bardziej słowo ciemny pasuje tutaj. Pod względem szczegółów to Motorola jest dużo lepsza, szczególnie widać to na bokach kadru. Motorola korzysta w nocy z teleobiektywu i rezultaty są półkę wyżej. W sumie chyba mój komentarz jest zbędny, a obraz sam za siebie przemawia. W przypadku lepszego oświetlenia nocnymi lampami różnice są wyraźnie mniejsze, więc wszystko też zależy od otoczenia. Aparat do selfie w Edge'u ma 32 megapiksele, w Note 20 megapikseli i Motorola potrafi nagrywać z tego obiektywu w 4K w przeciwieństwie do Xiaomi. Jak zobaczymy sobie na samopstryki, to kolory bardziej podobają mi się w Xiaomi, bo Motorola ma ciut za dużo fioletu na twarzy, a czernie z kolei wpadają lekko w odcień niebieski. Xiaomi za to jest stabilniejszy kolorystycznie, ale za to sobie wypada pod względem szczegółów i tu jest duża różnica na korzyść Motoroli. Oba smartfony nagrywają w 4K i są wręcz identyczne barwowo. Szczegółowość również jest bardzo zbliżona, natomiast różnica jest widoczna w stabilizacji. Motorola lepiej sobie z tym radzi i obraz jest płynniejszy. Zrobiłem też test biegów, a rezultaty, no sami widzieliście.
No i finalnie powiedziałbym, że mimo że te smartfony wydają się dosyć podobne na pierwszy rzut oka, to są dosyć różne w takim całościowym porównaniu, bo jeżeli chcecie coś mniejszego, kompaktowego, co no moim zdaniem chyba też jest ładniejsze, ale to kwestia gustu i nie bazuje na takim oczywistym systemie, no to Motorola się do Was uśmiecha. Z drugiej strony takie rzeczy dosyć podstawowe bym powiedział, jak biometria, jak bardziej donośne głośniki. Gdybym teraz ja miał być na Waszym miejscu i podejmować decyzję, co ja bym wybrał, który z tych smartfonów, które jest przede mną, może nie stoją, ale trzymam po prostu w rękach, no to postawiłbym na Motorola z tego względu, że jednak fotograficznie wypada trochę lepiej, ma lepszy ekran, bateryjnie też, co istotne, stoi nieco mocniej, aczkolwiek po aktualizacji do HyperOS 3.0 podejrzewam, że w Xiaomi to będzie równie dobrze wyglądało, bo taka jest tendencja, jeżeli chodzi o smartfony Xiaomi, które dostają aktualizację, a tutaj ewidentnie potencjał dużej baterii jest w tym momencie zaprzepaszczony i podejrzewam, że da się go uratować w kontekście przyszłej aktualizacji. Jednak oceniam to, co mam w tym momencie w rękach i w tym momencie uważam, że Motorola lepiej wypada. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych porównań, które niebawem będą na kanale. Cześć i do zobaczenia.